Szanowni Państwo, jeszcze raz bardzo Państwa serdecznie witam na tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Pozwólcie, że w kilku zdaniach, tak jak przedstawił to Pan Dyrektor, całe województwo, to w kilku zdaniach powiem troszeczkę o naszej kolskiej spółdzielni. Oto widok ogólny naszej spółdzielni. Troszkę historii, ale to tylko w dwóch zdaniach. Nasza spółdzielnia, Szanowni Państwo, powstała w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku. Bardzo istotne, nie będę wspominał o czasach powojennych, ale bardzo istotne dla spółdzielni tutaj w Kole, dla tej spółdzielni były lata siedemdziesiąte, kiedy to decyzją jeszcze Centralnego Związku Spółdzielni Mleczarskich został wybudowany tu w tym miejscu zakład, mianowicie proszkownia o przerobie czterystu tysięcy litrów mleka i masłownia. To lata siedemdziesiąte. Dalszym takim znaczącym etapem w rozwoju tej spółdzielni to lata dziewięćdziesiąte dwa tysiące szesnasty, kiedy to spółdzielnia, korzystając z możliwości, jakie zostały stworzone po zmianie systemu społeczno-politycznego w naszym kraju, mogła zacząć samodzielnie gospodarować i zacząć samodzielnie się rozwijać. To właśnie w tym okresie kosztem dość dużych nakładów pobudowaliśmy praktycznie nowy zakład. Nowy zakład w postaci dodatkowej proszkowni o wydajności około miliona litrów mleka, dodatkowej masłowni, produkcji, produkcji galanterii mlecznej, której tu przedtem praktycznie nie było. Jest to dzisiaj zakład, można powiedzieć, największy w Wielkopolsce. Szanowni Państwo, na tym slajdzie mamy skup mleka i to przez dwadzieścia lat. Widzicie Państwo, że w dziewięćdziesiątym szóstym roku skupowaliśmy tego mleka około osiemdziesiąt milionów rocznie od naszych dostawców. W ubiegłym roku, dziękuję, dziewięćdziesiąty szósty rok, dwa tysiące szesnasty rok, dwieście dwadzieścia pięć milionów. Odwrotnie jest, Szanowni Państwo, jeśli chodzi o dostawców. Mieliśmy w dziewięćdziesiątym szóstym roku tych dostawców prawie dziewięć tysięcy, w ubiegłym roku trzy tysiące i to po przyłączeniu jeszcze trzech innych spółdzielni mleczarskich.
Proszę Państwa, jeśli chodzi o skup mleka w poszczególnych przedziałach, w dwa tysiące piętnastym, w dwa tysiące piętnastym roku skupiliśmy od naszych dostawców dwieście dwadzieścia pięć milionów, a w dwutysięcznym roku było to dziewięćdziesiąt milionów litrów. Struktura dostawców także się mocno zmieniła, bo jeżeli w dwutysięcznym roku średnia, średnio od dostawcy mieliśmy około w dwutysięcznym roku siedem tysięcy i siedem i pół tysiąca, to proszę, proszę w dwa tysiące piętnastym roku mieliśmy siedemdziesiąt dwa tysiące, siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta litrów. Proszę dalej. Mamy tutaj, proszę Państwa, to co mówiłem poprzednio, skup mleka ogółem i skup mleka poszczególnych gospodarstw. W dwa tysiące dziewięćdziesiątym szóstym roku ta średnia z gospodarstwa to było siedem tysięcy litrów, w dwa tysiące czternastym roku jest to sześćdziesiąt cztery tysiące litrów. Kupujemy mleko z pięciu województw. Wielkopolskie oczywiście jest największe, ponad sto pięćdziesiąt siedem milionów, łódzkie dwadzieścia cztery miliony, świętokrzyskie dwadzieścia dwa miliony, opolskie dwanaście i kujawskie, kujawsko-pomorskie siedem i pół miliona. Jeśli chodzi o przerób mleka, to nie tylko y, przerabiamy mleko od naszych dostawców, także zakupujemy mleko pełne, jak i mleko odtłuszczone. Łącznie, y, proszę Państwa, w ubiegłym roku, w ubiegłym roku skup nasz wynosił dwieście dwadzieścia pięć tysięcy, ale przerobiliśmy mleka dwieście pięćdziesiąt jeden milionów czterysta czterdzieści osiem tysięcy. Jak to się kształtuje w roku dwa tysiące szesnastym? Za siedem miesięcy dwa tysiące szesnastego roku przerobiliśmy sto pięćdziesiąt dwa miliony litrów własnego mleka i mleka zakupionego, ale jeśli chodzi o mleko własne, skup to było sto pięćdziesiąt dwa milionów, a jeszcze mamy pełne i chude zakupione, łącznie sto pięćdziesiąt dziewięć milionów litrów.
Skup miesięczny mleka w Polsce. Yy, tutaj mamy rok dwa tysiące piętnasty, w całej Polsce skup miesięczny w milionach litrów i w naszej, i w, i w roku dwa tysiące szesnastym. Proszę zauważyć, że do maja dynamika była dodatnia, w czerwcu ta dynamika i w lipcu najprawdopodobniej będzie ujemna. Jeśli chodzi, proszę Państwa, tu o skup miesięczny, troszeczkę na inne, inne spojrzenie, to jest dwa tysiące szesnasty rok. W porównaniu do poprzednich lat duża dynamika skupu, a to, co już mówiłem, w czerwcu mleko, mleka w Polsce skupiono mniej niż, niż to było dotychczas, chociaż w naszej spółdzielni jest to, jest to, nie mamy dynamiki spadkowej, wprost przeciwnie, za sześć miesięcy tego roku mieliśmy sto trzydzieści siedem procent dynamiki. Skup mleka w Polsce według województw. No jak Państwo tutaj już Pan dyrektor przedstawiał, województwo wielkopolskie jest trzecim pod względem obszarów mleka i w dwa tysiące piętnastym roku kupiliśmy około półtora miliarda litrów mleka w województwie wielkopolskim od naszych dostawców. Jeśli chodzi o produkcję, będę tutaj, zatrzymam się tylko na podstawowych produktach dla najistotniejszych dla naszej firmy. Jeśli chodzi o masło, w dziewięćdziesiątym szóstym roku trzy tysiące ton, w ubiegłym roku prawie dziewięć tysięcy ton. Ta produkcja masła byłaby jeszcze wyższa, ale też w pewnych latach, proszę Państwa, no, nie lepszym niż produkcja masła jest sprzedaż śmietany przerobowej i stąd, gdybyśmy nie sprzedawali śmietany, ta produkcja masła przekroczyłaby u nas dziesięć tysięcy ton. Produkcja serków wiejskich też, proszę Państwa, od w dziewięćdziesiątym szóstym roku dwa tysiące ton, w dwa tysiące piętnastym prawie osiem tysięcy ton, w tym roku mamy dynamikę około sto osiem procent wyższą niż w ubiegłym roku w produkcji serków wiejskich. Produkcja maślanek też, proszę Państwa, i innych, kefirów i innych napoi. W dziewięćdziesiątym szóstym roku znikoma, w ubiegłym roku prawie sześć milionów litrów. Produkcja mleka proszków, które jest dla naszego zakładu najistotniejszym produktem, proszę Państwa, w dziewięćdziesiątym szóstym roku cztery tysiące, cztery tysiące pięćset sześćdziesiąt sześć ton, w dwa tysiące piętnastym roku dwadzieścia dwa i pół tysiąca ton. Chcę tutaj zaznaczyć, ale to będzie jeszcze okazja powiedzieć. Proszę o następny.
Jeśli chodzi o eksport, proszę Państwa, kierunki eksportu. Tutaj mamy na zielono zaznaczoną Europę, gdzie nasze wyroby sprzedajemy. Więc jest to, jest to Słowacja, są to Czechy. Dojdzie, proszę Państwa, no także mamy tu Wyspy Brytyjskie, są Niemcy. Proszę dalej. Tu mamy, proszę Państwa, jeśli chodzi o eksport masła, no to też Niemcy, Holandia, Czechy, Słowacja, tutaj mamy Chorwację i po raz pierwszy rozpoczęliśmy, no było także masło sprzedawane do, do Rosji, wcześniej do Związku Radzieckiego, ale w tym roku rozpoczęliśmy eksport do Turcji. Tu jest, proszę Państwa, dwadzieścia, trzydzieści cztery państwa, do których eksportujemy na świecie głównie mleko w proszku. I są to państwa, są to ten eksport też przez, przez całe dwadzieścia lat. Stąd są tu, tu takie państwa jeszcze jak Brazylia. Zaraz nie wiem, czy, czy jest, bo, bo... Aha, tu kolega mi podpowiada, że nie, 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 bo kiedyś dziesięć piętnaście lat temu sprzedawaliśmy do Brazylii, do Meksyku, na Kubę. Dzisiaj tamten rynek, z tamtego rynku pozostała nam jedynie Kuba, chociaż także prowadzi się rozmowy co do Chile, Wenezueli czy Meksyku, ale dzisiaj mamy inny rynek, ale będę mówił o tym innym rynku. Kierunki eksportu. Wszystkie te państwa zamalowane na, na niebiesko na mapie świata to są, to są państwa, do którego eksportujemy mleko w proszku. Jak Państwo widzicie, największa tam jest Azja, ale najwięcej mleka sprzedajemy, sprzedajemy do państw afrykańskich. Jeśli chodzi o eksport, to w dwa tysiące piętnastym roku wyeksportowano z Polski sto siedem tysięcy czterysta osiemdziesiąt, czterysta trzydzieści dziewięć ton mleka w proszku odtłuszczonego. I, a nasza spółdzielnia wyprodukowała, sprzedała na eksport prawie dwadzieścia jeden i pół tysiąca ton. Prawie dwadzieścia procent produkcji krajowej to jest produkowane i kierowane na eksport w Kole. W tym roku ta produkcja eksportowa była niższa za sześć miesięcy, czterdzieści jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden ton, ale to dlatego, że sporo mleka także w Po-, z Polski odtłuszczonego zostało wykupione przez y, y, Unię w ramach interwencji Agencji Rynku Rolnego.
I na zakończenie, Szanowni Państwo, takie krótkie podsumowanie i wnioski, które by może mobilizowały nas albo zachęcały do dyskusji. dwadzieścia sześć lat po zmianach ustroju społeczno-politycznego w Polsce. W tym czasie branża mleczarska otrzymała olbrzymią pomoc i to pomoc zarówno, y, która powstała zaraz w latach dziewięćdziesiątych, zarówno od rządów polskich, jak i z Unii Europejskiej. Mleczarstwo zostało unowocześnione. Dziś można powiedzieć, że mleczarstwo polskie jest w Europie jednym z najnowocześniejszych. Czy była to dobry, czy była, był to dobry kierunek, to ocencie Państwo sami. Bo praktycznie każdy zakład mógł starać się o unowocześnienie, o środki na unowocześnienie swojego zakładu. Wiele z tych środków, mimo że zostały tam włożone, one dzisiaj nie procentują. Tej wielkiej globalizacji, która także nie ogarnęła rynek mleczarski, można powiedzieć tak, że w Polsce w tych dwóch najlepszych, w trzech najlepszych okręgach, a więc mazowieckie, podlaskie i wielkopolskie, roz-, najbardziej rozwinęły się mleczarnie w województwie czy w regionie mazowieckim i w regionie podlaskim. Dlaczego? Prosta sprawa, proszę Państwa. Tam wiodące mleczarnie, które tutaj wymieniam, Mlekpol, Łowicz, Polmlek, Mlekowita, poprzejmowały po kilka, kilkanaście, kilkanaście innych zakładów, innych spółdzielni. Dziś liczą się, dziś są największymi w Polsce i liczącymi się także na rynkach światowych. A co z Wielkopolską, Szanowni Państwo? No, w Wielkopolsce mimo podejmowanych wielu prób łączenia się spółdzielni, do takiego łączenia stricte wielkopolskich spółdzielni nie doszło. I stąd na sto siedemdziesiąt siedem mleczarni w Polsce, o której tutaj pan dyrektor, y, mówił, aż czterdzieści sześć zakładów jest w Wielkopolsce. Czy to dobrze, czy źle, nie chcę tutaj dziś oceniać. Ale proszę Państwa, by liczyć się na rynku, by liczyć się na rynku, y, wewnętrznym, na rynku krajowym, trzeba być, y, albo dużym producentem, albo producentem tylko regionalnym, produkującym niewielkie, niewiele wyrobów i tylko tych, który, którym, y, żąda rynek. W polskim mleczarstwie jest tak, że jeszcze wszyscy praktycznie robimy wszystko. A y, jak na tym wychodzimy, to ten kryzys najlepiej, proszę Państwa, tegoroczny kryzys przedstawił, że ogrywają nas sieci handlowe, nie mamy wielkich partii towarów, które by można sprzedać. Bo dziś, Szanowni Państwo, mleczarnia w Kole jest w takiej sytuacji, iż nie możemy sprostać zapotrzebowaniom, zamówieniom na produkcję eksportową różnego rodzaju mleka w proszku.
Nie możemy sprostać, mimo że mamy wolne moce przerobowe. Po wielkim kryzysie i, i dyskusji, która przetacza się w tej chwili przez kraj, że mleka jest za dużo, że należy ograniczyć, że Unia nawet znalazła po półtora roku kryzysu, znalazła pieniądze, żeby dopłacić do tych, do tych rolników, do tych przedsiębiorców, producentów mleka, którzy ograniczą produkcję, dopłacić im pieniądze w sytuacji, proszę Państwa, gdy dziś mleko sobie zakłady wyrywają z rąk. Można powiedzieć tak, że ta pomoc unijna to jest musztarda po obiedzie i przyszła w takim nieodpowiednim miejscu, że dziś powinniśmy nie tylko, że zastanawiać się, nie jak zastanawiać się nie jak ograniczać produkcję mleka, ale zastanawiać się, proszę Państwa, jak ją zwiększyć. Bo to, co też tutaj było przez pana dyrektora przypomniane, że przecież spożycie mleka w Polsce jest przynajmniej o pięćdziesiąt procent niższe od spożycia mleka w sąsiednich krajach. W niektórych jeszcze więcej niż pięćdziesiąt, prawie, prawie o siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent. A możliwości, proszę Państwa, produkcyjne w Polsce są duże. Ja jeszcze raz przypomnę, tutaj często to powtarzam, nawet piszę nieraz w, w naszym tygodniku tutaj u kolegi Wróblewskiego, że taka dziesięciomilionowa Holandia, dziesięć milionów mieszkańców ma więcej mleka produkuje niż w Polsce, niż Polska, prawie czterdziestomilionowy kraj. I tam nikt nie słyszałem, żeby myślał o ograniczeniu produkcji. Więc to też jest retoryczne pytanie, proszę Państwa, jak mamy postępować. Ja uważam, że przetrwajmy ten trudny okres czasu, a produkcję mleka nie wolno, nie wolno zlikwidować. Jeżeli ją ograniczymy, jeżeli ją będziemy likwidować, to już do tej produkcji nie wrócimy. Tak jak y, będzie tak jak z produkcją y, trzody chlewnej, y, czy buraków, czy może wcześniej owiec, czy innych kwitnych produktów. My mamy doskonałe warunki do produkcji i powinniśmy je wykorzystać, bo przecież na razie, jak póki co, nie leżymy na wielkich obszarach ropy naftowej czy, czy gazu i produkcja roślinna jest tą, z którą Polska może słynąć i za którą to rolnicy polscy, z której to rolnicy polscy powinni czerpać wysokie dochody i